Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto News Lite, wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain w troszeczkę dłuższym wydaniu, a dzisiaj także w podsumowaniu losowanie nagród ze sto dwudziestej kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem. Bez zbędnej zwłoki, zaczynamy! Na początku ze strony bitcoin kropka p l org Maciej, Irlandia nowelizuje kryptowalutowe regulacje, o tym już mówiłem oczywiście w newsflashu. Nowa ustawa o praniu brudnych pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Informacje dostaliśmy z Irish Examinera. Generalnie nowa ustawa ma dotyczyć także kryptowalut, ma dotyczyć, ma dotyczyć także, ma być zgodna z piątą dyrektywą A M L-u Unii Europejskiej. No i tutaj jest zaostrzenie regulacji. Jeden z widzów napisał mi, iż w Irlandii od kryptowalut są trzydziesto trzy czy trzydziestosześcioprocentowe podatki. No to jest bandyctwo w biały dzień. Faktycznie, jeżeli tak jest, no to jest masakra. Przechodzimy sobie dalej. Comparik kropka p l. Adam Rak, dwanaście tysięcy dolarów to bardzo ważny próg dla Bitcoina, uważa Sebastian Nadolny z Teletrade. Cena B T C testuje najwyższe poziomy od roku. Dlaczego są one tak ważne dla kryptowaluty? Cóż można powiedzieć, analiza techniczna mnie interesuje. Jeszcze niedawno dziesięć pięćset był ważny. dziesięć pięćset jest ważny i w ogóle teraz jesteśmy jedenaście czterysta po lekkiej korekcie i teraz jest dwanaście ważne. No za chwilę będzie trzynaście, piętnaście, tysiąc pięćset, sto, dziewięćset. No takie... Ej, przechodzimy sobie dalej. I tutaj informacja, o której też już mówiłem w newsflashu. Rywal, rywal Chainlinka, czyli Band Token, urósł o siedem, o trzysta procent w przeciągu siedmiu dni i ustanowił swoje nowe A T H. I tutaj na szybciutko na CoinPaprice zajdziemy sobie do Banda. Band Protocol, czterdzieste siódme miejsce, słuchajcie. W ciągu miesiąca to jest ponad pięćset procent wzrostu, prawie sześćset, pięćset osiemdziesiąt procent wzrostu. E, zobaczcie, jak tutaj właściwie nic się nie działo, można tego Banda było kupować tam po dwadzieścia parę centów. Teraz wyskoczył na poziom piętnastu dolarów. <laughs> Zobaczmy, jakie giełdy. Binance i Bilaxy, wszystko jest właściwie na Binance'ie. No ciekawe wam powiem, wam szczerze, ciekawe. E, no, ale ja nie sądzę, żeby tutaj oczywiście było jakiekolwiek zagrożenie dla Chainlinka. Chainlink ma współpracę, Chainlink ma różne tego typu rzeczy, a tu zobaczcie, jeśli chodzi o pozytywne newsy, e, listing na Huobi dziewiątego, dziewiątego sierpnia, czyli CoinPaprika nie uaktualniła jeszcze swojej da-, swoich danych, e, a także ana-, e, another, e, kolejny listing w przeciągu kilku dni na Coinbase. No cóż, może to być dosyć, dosyć ciekawe. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Warto na pewno obserwować, być może trzeba będzie go przebadać. Przechodzimy sobie dalej.
Cypryjski S E C blacklistuje siedem cyfrowych stron tradingowych. Chodzi tutaj oczywiście o ostrzeżenia przed różnymi dziwnymi rzeczami. Cypryjska giełda, komisja papierów, nie giełda, tylko komisja papierów, giełd i papierów wartościowych wylistowała oczywiście strony, które obiecują tutaj niesamowite zwroty i te, między innymi zobaczcie, Pro Cloud Options Online. Nie, no jakbym coś takiego zobaczył, to bym się nawet nie zastanawiał. Następna strona two four six First Invest kropka com. No, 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 nie no, legit projekt i różne tego typu, różne tego typu e, st-, e, strony. Zobaczcie, F X G Market, F X Grow Capital, e, i tak dalej, i tak dalej. No uważajcie, trzymajcie się, zawsze weryfikujcie informacje. Przechodzimy sobie dalej i tu jest bardzo fajna informacja, jeśli chodzi dla, o wszystkich zwolenników I O T. E, I O T przygotowuje się do uruchomienia pierwszej fazy swojego upgrade o nazwie kodowej Chrysalis. To jest oczywiście jeden i pół upgrade. Chodzi oczywiście o upgrade wersji do wersji I O T jeden kropka pięć i jest to pierwszy k-, krytyczny krok, jeśli chodzi o ruch w stronę I O T dwa zero. Cóż można tutaj sobie powiedzieć? E, ponad tysiąc T P S-ów, e, dziesięciosekundowy czas potwierdzenia i tego typu różne rzeczy. Doczytać oczywiście możecie. tysiąc transakcji na sekundę nie wydaje się żadnym, e, żadnym jakimś super osiągnięciem, ale co ciekawe, e, druga faza wprowadzi między innymi, e, system taki jak U T X O, e, Atomic Transactions, a także mm, Reusable Addresses, czyli adresy, których będzie można ponownie używać. No cóż, jeszcze wygląda, że I O T nie zginęła. Przechodzimy sobie dalej. E, kapitalizacja rynku altcoinów przekroczyła kluczowy poziom oporu. To słuchajcie, to już nawet jest opór, jeśli chodzi o kapitalizację altcoinów. No, e, to jest oczywiście wieloletni opór na poziomie stu czterdziestu miliardów dolarów. Oczywiście w główną, mm, zas-, główną zaletą, znaczy głównym prowodyrem tego wszystkiego jest Ethereum, jest oczywiście rynek DeFi. Mnie tylko zastanawia, mnie tylko zastanawia jedna rzecz, a mianowicie, dlaczego te sto czterdzieści, e, sto czterdzieści miliardów to jest takie ważne? Oczywiście nie było to widziane już od długiego, długiego czasu, od czasu bańki. Zostało to przełamane w, e, w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, później oczywiście wybiło dużo, dużo wyżej, no to jeszcze daleko, daleko nam do tego wszystkiego. DeFi, DeFi dominuje kryptoscenę w dwa tysiące dwudziestym roku. Oby tylko, ja nawet myślę o tym, powiem wam, że chyba nagram film o tym, czy DeFi to kolejna bańka w stylu I C O.
Bo ja widzę bardzo dużo podobieństwa, może nie w samym technologii i tak dalej, ale w tym, jak się zachowuje społeczność. Oj, sieroty po I C O wróciły dalej czynić zło. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin i złoto spada, a Trump chwali wielki rynek akcji i wzrosty. Bitcoin skorygował się o trzy przecinek czterdzieści pięć, tutaj nawet podają trzy przecinek sześćdziesiąt dziewięć. A cena spadła poniżej jedenaście tysięcy pięćset, korekcja nastąpiła także na złocie. A oczywiście Donald Trump, Donald Trump chwali, że rynki akcji rośnie. No i zaraz się zacznie szukanie korelacji, destylacji i różnych innych konstytucji. Oczywiście rynki oczekują więcej ekonomicznego, ekonomicznych stymulacji, jeśli chodzi o Fed, czyli brr, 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 drukarka robi brr. No, na dłuższą metę to się wszystko rozpierdzieli. Przechodzimy sobie dalej. E O S-owy projekt, yy, projekt DeFi przygotowuje sobie tutaj, można powiedzieć, <laughs> shop to chyba w tym kontekście nie jest sklep, tylko można powiedzieć jakiś tam garaż, zaplecze na Polkadocie. E, Equilibrium jeszcze nie porzuca E O S-a, ale Polkadot jest jego nowym domem. No cóż można tu powiedzieć. Projekt DeFi, który bazował na E O S-ie, ogłosił, iż będzie, planuje rozwijać swój nowy interoperacyjny protokół na blockchainie Polkadot. Na początku, zobaczcie, rozpoczęto jako MakerDAO, mm, analogowo na E O S-ie, ale później ich C E O Alex Melik, Melikow powiedział Cointelegraphowi, że e, trans-, przejście na Polkadota będzie oczywiście powo-, spowoduje rozbudowanie zakresu usług. No cóż, słuchajcie, jak jeszcze Polkadot, jak jeszcze Polkadot będzie tutaj sobie działał, no to na Polkadocie coraz więcej projektów, także słuchajcie, no DeFi może być jeszcze większa bańka i ja podejrzewam, że może być druga faza, gdzie projekty DeFi będą nie tylko na Ethereum, które jest zapchane, drogie i w ogóle. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, MicroStrategy kupiło dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w postaci bitcoina, albo może inaczej, bitcoiny warte dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów i nazywają kryptowaluty lepszymi od pieniędzy. Kupio-, kupili oni dwadzieścia jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery bitcoiny w, we wtorek, czyli to jest około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów i jest to fundusz hedgingowy zabezpieczający przed inflacją. No cóż, jest to świetna, świetna informacja. Zobaczcie, planują Kupiono oczywiście dwie, najpierw akcje, a dodatkowo dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w złocie i bitcoinie w ciągu dwunastu miesięcy. Jest to oczywiście alternatywna, alternatywna inwestycja. No cóż, MicroStrategy, pytanie, czy będą inwestować jeszcze więcej. Słuchajcie, czyli już zobaczcie nie tylko Grayscale, ale także MicroStrategy. Przechodzimy sobie dalej. India mogą rozpoczynać swoją największą bańkę, tak zwany bańkę, może bardziej bull run w historii, słuchajcie. E, wolumeny tradingowe, mm, wolumeny tradingowe rozwijają się bardzo mocno. E, Sąd Najwyższy odwołał ten ban, który był tam wrzucony, rzucony tu możemy na tym wykresie, oczywiście ban na exchange, a tutaj podniesiono ban i zobaczcie, jak to wystrzeliło. Także Indie, e, Indie tutaj bardzo mocno rozwijają rynek kryptowalut. Zobaczcie, między innymi wspominane jest o ZebPayu, jest także status Bangalore i tak dalej. E, transakcje P dwa P pod, e, podwoiły się od marca, aczkolwiek trzeba powiedzieć jasno, nie wiadomo, co zrobi sobie, oczywiście są wolumeny, nie wiadomo, co zrobi rząd, bo to jest najważniejsze, co ten rząd ich zrobi. Rynek się rozwija, czyżby się jednak okazało, że Indie jednak nie będą banować kryptowalut? No, to będzie ciekawe. Przechodzimy sobie dalej. X R P jest jedną z kilku kryptowalut, które dalej będą ważne za dziesięć lat. Słuchajcie, bardzo ciekawe stwierdzenie wypowiedział Dan Morehead, który jest C E O Pantera Capital i stwierdził on, że X R P właśnie będzie jedną z kryptowalut, która ma wieloletnią użyteczność. E, powiedział on to w wywiadzie z Thinking Crypto, e, które z nim oni, oni przeprowadzili i oczywiście chwali tutaj X R P i kryptowaluty i tak dalej. Także czy można się z tym, czy można się z tym zgodzić? No myślę, że tak. Ja jest, skłonny jestem się z tym zgodzić. Ja X R P posiadam i sobie po prostu je hodluję. Przechodzimy sobie dalej. <laughs> Vitalik stwierdził, iż, iż jedynie Ethereum dwa zero najprawdopodobniej naprawi problem z wyliczaniem ilości Ethereum. Oczywiście była tutaj debata, na pewno wszyscy słyszeliście o tym, ile w końcu jest tego Ethereum. Oczywiście Vitalik tutaj bronił i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że Ethereum nie ma tego max supply, czy tam total supply i nigdy nie będzie, one będzie się w nieskończoność pojawiał. E, oczywiście zostało tutaj to bardzo mocno skrytykowane, no i teraz rozwiązaniem ma być Ethereum dwa zero, e, oraz E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć. No cóż tu można powiedzieć? No to pytanie, jeżeli nie wiadomo, ile jest Ethereum, to jak można wyliczyć wartość rynku Ethereum, nie? W ogóle liczenie, e, wartości rynku, ilość monet razy cena monety jest kompletnie bez sensu. No.
Przechodzimy sobie dalej. Trader, który yy, wywołał, znaczy może nie wywołał, który odgadł załamanie się Bitcoina, stwierdza, że pewien altcoin wzrośnie o dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset procent i przewiduje także wzrost Bitcoina na sto piętnaście tysięcy dolarów. Ja uwielbiam takie, słuchajcie, ja uwielbiam sobie takie stwierdzenia, które mówią o tym, że nie no, no to będzie już tyle, ja ten przewidział, to on, to on, a wy wszyscy żeście go poniżali. No. <laughs> I co ciekawe, ten, ten człowiek nazywa sam siebie kryptostrategiem Dave the Wave, mówi swoim followersom na Twitterze, że południowo-koreański Icon będzie tutaj szykował się, czy zbiera się do parabolicznego wzrostu, słuchajcie. Co ciekawe, w ostatnim okresie Icon stracił dziewięćdziesiąt dziewięć procent wartości i spadł z dwunastu dolarów do dziesięciu centów, ale jego zdaniem, słuchajcie, Icon wzrośnie do poziomu stu dwóch dolarów pięćdziesięciu sześciu centów o dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset czterdzieści siedem procent. A jednocześnie oczywiście Bitcoin może osiągnąć w przeciągu kilku miesięcy dwadzieścia cztery tysiące dolarów i docelowo do stu piętnastu tysięcy dolarów. No po prostu, cóż ja mogę rzec? Icona warto mieć, no. <laughs> Przechodzimy sobie dalej. Jedynie osoby, które kupiły Bitcoina w przeciągu pięćdziesięciu dwóch dni w, cały, w ciągu całej jego historii, są na minusie. Jeśli chodzi o całą historię Bitcoina, tylko pięćdziesiąt dwa dni był on na stracie. Oczywiście udostępnił to Pompliano, który stwierdził, że Bitcoin oczywiście tu ma Bitcoin Profitable Days. I możemy sobie policzyć, kiedy, kiedy ktoś stracił. Czyli generalnie zawsze jest dobrze trzymać długoterminowo Bitcoina, bo, no bo taka jest prawda, bo Bitcoin, słuchajcie, jeżeli spojrzymy sobie jeszcze raz na CoinPaprikę, e, nie tutaj, tylko tutaj, i wejdziemy sobie na Bitcoina, na Bitcoina, nie na Tethera, ty stara cholera, na Bitcoina, e, to jeżeli sobie weźmiemy ten okres, weźmiemy sobie max i sobie wyseparujemy ten okres wzrostu tutaj, powiedzmy do tego poziomu, to nawet nie jest ten okres wzrostu, to zobaczcie, ten okres, jeszcze go zwiększymy, parabolicznego wzrostu, zobaczcie, listopad, gdzie on jeszcze kosztował pięć sześć tysięcy dolarów i tak naprawdę on rósł, rósł przez listopad, urósł do dziesięciu tysięcy dolarów, a te dwadzieścia tysięcy dolarów mieliśmy w grudniu i później już się zaczęły spadki, także to kwestia tam dwóch miesięcy. No tak jak policzyli, pięćdziesiąt dwa dni, no jeszcze, e, jeszcze można by tutaj e, powiedzieć, że no jeszcze tu jak ktoś kupił, nie? Gdzieś tam tu CoinPaprika źle pokazuje, ale tu było tam prawie, e, więc jeszcze tu ktoś kupił w tym króciutkim okresie, bo to był taki wystrzał.
To był taki wystrzał dosłownie chwilowy, ile to było tam, parę dni. Także jak ktoś to kupił, może być jeszcze na stracie. Także naprawdę trzeba mieć pecha, żeby na Bitcoin nie tracić. Przechodzimy sobie dalej. Czołowy Venture Capital mówi o tym, że Ethereum i Bitcoin mogą ścigać się do kapitalizacji wartej biliard, bilion dolarów, słuchajcie, czyli one trillion amerykańskie. Zgodnie oczywiście z danymi CryptoSkate, obecnie sześćdziesiąt osiem i pół procent kryptowaluty wzrosło o sześćdziesiąt osiem i pół procent w przeciągu ostatniego miesiąca i wyprzedzają różne inne rzeczy. E T H ma teraz ma kapitalizację w wielkości czterdziestu czterech miliardów dolarów i oczywiście Ethereum, zarówno jak i Bitcoin, będą się ścigać do poziomów jednego biliona dolarów. No cóż, co do takiej prognozy ja mogę powiedzieć tak. Wszystko fajnie, ale najpierw musi wypalić Ethereum dwa zero i musi to działać. I musi być skalowalne, szybko i tak dalej. I wtedy można o takich rzeczach pomyśleć. Bo to, że Bitcoin będzie, no to Bitcoin będzie, to wszyscy wiedzą, nie? Przechodzimy sobie dalej. Ilość handlu, wolumeny tradingowe, bitcoinowe rosną w Brazylii i Argentynie. Przeprowadzone badania przez Arcane Research stwierdziły, że zobaczcie, Brazylia zobaczyła wzrost o sto sześćdziesiąt osiem procent, jeśli chodzi o tygodniowe, e, tygodniowy wolumen tradingowy bitcoina. Dwudziestoprocentowy wzrost w Argentynie, a pięcioprocentowy w Turcji. Czyli generalnie można w, w, wyciągnąć wnioski, że tam, gdzie następuje duża dewaluacja kryp-, tych kryptowalut, walut fiat, tam rosną także kryptowaluty. No, ciekawe, co będzie w Polsce, bo jednak podatki i socjalizm trwają na dobre. Ciemny naród to kupi. Przechodzimy sobie dalej. Shill Metal Jacket. Kim są Link Marines? To jest społeczność, ja już mogę odpowiedzieć, nie patrząc jeszcze na artykuł. Jest to społeczność podobna jak, e, masaże ze Świniolisa, jak, e, X R P Army, jak, e, Crypto Satoshi Army i inne tego typu rzeczy, które po prostu wierzą w swój projekt. Oczywiście największa armia shillerów na krypto Twitterze to są Link Marines. Zorganizowani w różne grupy na Telegramie, prowadzą krwawą wojnę, y, asymetrycznej informacji. No i słuchajcie, no to jest taka grupa osób, która po prostu na nic nie patrzy i shilluje po prostu projekt Chainlinka bardzo mocno. No i na razie im się to udaje. No słuchajcie, Chainlink urósł, osiągnął A T H jeden, drugi, trzeci, piąty, siedemnasty raz. Także powiem w ten sposób, no na razie im się to udaje, oby później nie było tak, że pójdą wtedy na zapomnienie, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Amerykański Departament Rolnictwa patrzy na implementację ro-, rejestru rozproszonego, technologii rejestru rozproszonego, jeśli chodzi o łańcuch dostaw. Wiadomo, że blockchain jest świetnym rozwiązaniem, e, jeśli chodzi o łańcuchy dostaw. No i amerykański właśnie ta, e, U S D A's Ag-, e, Agricultural Marketing Service, czyli A M S, zaproponowała implementację blockchaina i technologii, i technologii D L T, a właściwie takich rozwiązań, jeśli chodzi o śledzenie łańcucha zamówień dla produktów organicznych. No i cóż jeszcze, droga, droga jest długa, aczkolwiek bardzo wiele firm już w tej chwili używa technologii blockchain właśnie do śledzenia łańcucha dostaw. I jeszcze tutaj do losowania nie przechodzimy, także przechodzimy sobie do podsumowania. A jak przechodzimy sobie do podsumowania, to słuchajcie, dzisiaj był rano Newsflash Chlas, tutaj Wam link wkleję, a teraz właściwie, że zanim jeszcze przejdę do mojej gadki, przejdę teraz do wylosowania. Jak pamiętacie, ja sobie tylko spojrzę na regulamin konkursu, gdzie to były te konkursy, konkursy i to było oczywiście airdropy. To było na live'ie sto dwudziestym. Bardzo proste zasady były. Trzeba być subskrybentem kanału Mike Satoshi, trzeba dać lajka pod sto dwudziestym live'em, dać komentarz, dlaczego lubisz Kryptonaród, e, i dać tagi Mike Satoshi i Game. I chciałem tylko powiedzieć, że Kryptoraport nie należy do Kryptonarodu. To zauważyłem, już niektórym osobom napisałem. Wam się pewne rzeczy myli. Kryptonaród to są takie kanały jak Mike Satoshi, e, Bitcoin Phoenix, Kowalski, Krypto Kamikadze, Encyklopedia Kryptowalut, Foxbacksik, KryptoDev, e, Rekin Biznesu, Dzienna Dawka Dyskomfortu. Ale to nie wszystko, to są takie strony jak blockspace kropka p l, jak bitcoin kropka p l org, jak CryptoQueen, jak Dodo z Kryptoskamem. Także słuchajcie, członków Kryptonarodu jest dziewięciu. Dobrze mówię? Tak mi się wydaje, że jest dziewięciu. Sam, sam jak to się mówi, jeszcze tego wszystkiego nie zliczyłem, ale zaraz może sobie spojrzę. Spojrzę może sobie na grafikę, żeby się na pewno nikogo nie pominąć. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że chyba wszystkich, że chyba wszystkich wymieniłem. Ostatnio dołączył do nas oczywiście Rekin Biznesu. Odpalę sobie oczywiście tutaj. Mm, tak, nikogo nie pominąłem. Nikogo nie pominąłem, także wszyscy w Kryptonarodzie są. Oczywiście zawsze drzwi są otwarte, są dla nowych członków. Przy okazji pragnę powiedzieć, że żeby dołączyć do Kryptonarodu, trzeba być twórcą, to nie znaczy, że trzeba być youtuberem, można tworzyć tak. A Patryk Śmigiel, o przepraszam, najmocniej przepraszam, Patryk Śmigiel też jest jeszcze członkiem Kryptonarodu. Można na Instagramie, można na Twitterze, na Facebooku, na YouTubie, na Reddicie, na czymkolwiek. Nie można shilować, nie można, czego ja nie akceptuję. Szkoleń z marzeń, czyli nauczę Cię tradować, nauczę Cię zarabiać na rynku w ciągu miesiąca, wolność finansowa, gównianych grup sygnałowych, czyli ja Ci tu powiem, jak cudowne metody są i tak dalej. Nie mo- to nie znaczy, że nie można komercyjnej w, w jakiejś tam działalności robić, ale oczywiście, no i oczywiście nie można promować scamu i piramid finansowych, czy wszystkie cloud tokeny, scam tokeny i inne rzeczy, w, w zespoły wolnościowe, chrabąszcze i inne różne e, Te mm, inne różne owady, to tutaj są niemile widziane. Także nie, w kryptonarodzie takich osób nie dam. Dobra, słuchajcie, pierdzielę tutaj bez sensu. Przechodzimy sobie teraz do losowania. A losowanie, losowanie odbędzie się na stronie świat kryptowalut kropka com. Zaglądajcie na tą stronę, przygotowali takie fajne. Będą się wyświetlały komentarze. Oczywiście wylosujemy dziesięć osób i tutaj będzie, weźmiemy hashtag game, niestety jeszcze nie ma opcji. dziesięć losowych osób spod tego live'a, to jest sto dwudziesty live, ja sobie tylko pozwolę sprawdzić, czy na pewno to jest live sto dwudziesty. Pozwolę sobie sprawdzić wideo. Live sto dwudziesty to jest link T B Q R R R. T B Q R R R. Dobra, wybieramy zwycięzców. Proszę bardzo. Revel, Łukasz Nat, Lukas Pelc, Dawid Castandea, Andrew River, Dave Max, Rysio Młyński, e, Cordex Androl, e, lubię ten Slimen dwa pięć jeden, a także sto Satoshi. Szansa na wygraną było sto dwadzieścia pięć komentarzy, z czego jeden mój, dziesięć zwycięzców, szansa na wygraną osiem procent. Zobaczmy tylko, czy wszystkie osoby dały tagi. Um, ogromny szacunek dla widzów. Ok, w porządeczku, tutaj w porządeczku, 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 w porządeczku. Zeksportujemy to sobie oczywiście do pliku tekstowego. Bardzo fajna funkcja. Zajrzyjmy jeszcze sobie na plik tekstowy. Tak, wszystkie osoby jeszcze raz wyczytam, jeszcze raz wyczytam osoby, które wygrały, słuchajcie, jeśli o to chodzi. E, może już przejdę sobie do podsumowania. E, wyczytuję osoby. Revel, Łukasz Nat, e, Łukasz Pelc, e, Dawid Castaneda, Andrew Rivert, Dave Max, Rysio Młyński chyba tu będzie, e, Cordex and Kroll Official, Slimen dwieście pięćdziesiąt jeden i sto Satoshi. Cóż, powiem Wam w ten sposób. Gratuluję wszystkim zwycięzcom. Bardzo się cieszę, że wygraliście. No i cóż, zgłoś, zgłoście się do mnie mailowo. Oczywiście trzeba mi udowodnić, że daliście lajka, że jesteście subskrybentem, że to wy macie ten nick na YouTubie. No i dostaniecie, słuchajcie, pięćset game'ów. To jest nie byle co. Adres Ethereum, pamiętajcie o tym, żeby było to w formacie E R C dwadzieścia, żebyście giełdowego portfela, szczególnie z giełdy, która nie obsługuje wam game'ów. I zespół Game'a wyślę to. Nie będę tego ja wysyłał, wyślę to zespół Game'a. U mnie w tej chwili trwa airdrop na moim Twitterze. Także jeżeli ktoś mnie nie obserwuje na Twitterze, może nie zapomnę, wkleję, zawsze zapominam wkleić, bo to muszę w, w, podczas renderowania wkleić mojego Twittera. Słuchajcie, cóż mogę Wam więcej powiedzieć?
W międzyczasie trwa konkurs ze sto dwudziestej pierwszej kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem. Kto nie oglądał, to chlast. Tutaj wlatuje sto dwudziesta pierwsza kryptowalutowa niedziela z Mike'iem. Gratuluję wszystkim zwycięzcom. Dziękuję Wam oczywiście za zwiększanie zasięgów. Dziękuję za to, że jeżeli Wam się film podoba, to dajecie łapkę w górę, komentujecie, udostępniacie, wspomagacie mnie na innych mediach społecznościowych, na Facebooku, na Twitterze. Tam postuję też, zawsze Was informuję, także zapraszam. Na Facebooku każdego, kto ma jakiś realny profil, przyjmuję do grona znajomych. Ale chyba będę musiał zmienić tę politykę i będzie można mnie tylko obserwować na, obserwować na Facebooku. Także właściwie to tyle. Zapraszam do grupy Kryptonaród na Discordzie, zapraszam do grupy Kryptonaród na Facebooku i zapraszam serdecznie do wszystkich innych twórców Kryptonarodu. Jednocześnie informuję, że wszystkie linki, kontakt do mnie i tak dalej, wszystko znajdziecie w opisie pod filmem. Także dzięki bardzo. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.